Dzień dobry. Powiem Wam szczerze, że sądziłem, iż najbliższy Der Klassiker będzie meczem o posadę dla szkoleniowców i Bayernu, i Borussii Dortmund. Tymczasem okazuje się, że Lucien Favre po ostatnim meczu z Interem raczej posadę zachowa, natomiast Niko Kovaca już w Bayernie nie ma i zespół Bawarczyków oczywiście poprowadzi Hansi Flick. Troszkę tak to wyglądało w ostatnim czasie, że Bayern po prostu rozlazł się, mówiąc kolokwialnie, w rękach Niko Kovaca. Kto by pomyślał, że klub, którego zespół jakiś czas wcześniej, dosłownie chwilkę wcześniej, potrafił strzelić 7 goli Tottenhamowi, za chwilkę tak naprawdę straci trenera. To jest rzecz niebywała i tutaj pierwsza ciekawostka w tym materiale. Po raz pierwszy w historii zdarzyła się taka sytuacja, żeby pierwszym trenerem w Bundeslidze zwolnionym na początku sezonu był szkoleniowiec Bayernu. Oczywiście Bayern już powoli zaczyna się do tego przyzwyczajać, że trenerzy jesienią także mogą stracić pracę. Pamiętamy przede wszystkim historię Carlo Ancelottiego, natomiast tutaj raczej można było typować, że inny szkoleniowiec z jakiegoś innego klubu straci pracę, nawet chyba prędzej Lucien Favre, a nie, że będzie to Niko Kovac. Natomiast ta drużyna zaczęła spisywać się tak mizernie i tracić tyle punktów, tyle bramek, że w zasadzie już chyba władze nie miały wyjścia i przeciąganie takiej dalszej agonii z Niko Kovacem, nie prowadzącej do niczego. Analogiczna sytuacja aktualnie ma miejsce w Barcelonie, po prostu odbiłaby się negatywnie na tym zespole i choć oczywiście Bayernowi zdarzałyby się jakieś momenty geniuszu, głównie oczywiście za sprawą Roberta Lewandowskiego, to jednak nie miałoby raczej sensu tkwienie w takim marazmie, w takiej patowej sytuacji, która no właśnie zatrzymałaby po prostu ten Bayern w rozwoju. Żeby nie być gołosłownym, spójrzmy sobie na kilka ciekawostek związanych z tym sezonem Bayernu. Bayern zaliczył z Eintrachtem Frankfurt w ostatniej kolejce najwyższą porażkę w Bundeslidze od dekady. Jürgen Klinsmann przegrał 1-5 z Wolfsburgiem i po 3 tygodniach stracił pracę. Natomiast tutaj w kontekście Niko Kovaca kłania się także brak dyplomacji chorwackiego szkoleniowca, który też przed tym meczem znacząco podpadł kibicom Bayernu, mówiąc o tym, że najlepszych fanów jednak ma Eintracht. Takich rzeczy nie można mówić, do tej dyplomacji za moment wrócę. Bayern rozgrywa najgorszy sezon od 9 lat i traci najwięcej goli od 11 lat. I o tym też mówią sami piłkarze Bayernu, że to nie jest normalne jednak, że tracimy praktycznie w każdym spotkaniu 2 gole. Jaka zmiana nastąpiła w tym meczu z Olympiakosem? Ano taka, że Bayern zagrał spokojniej. Może to nie był jeszcze jakiś Bayern absolutnie wybitny, stwarzający multum sytuacji, zwłaszcza przesunięcie Dawida Alaby i Josue Kimmicha na Chciałem powiedzieć nienaturalne pozycje. Dla Kimmicha oczywiście szóstka jest naturalna, natomiast dla Alaby środek obrony już niekoniecznie, natomiast to generalnie pozbawiło Bayernu moim zdaniem w spotkaniu z Olympiakosem takiej siły przede wszystkim na skrzydłach, ale do tego meczu, bo to spotkanie wydaje się, że tutaj nie powinno być żadnym miernikiem jakości Bayernu. Pracę Hansiego Flicka będziemy mieli okazję jeszcze ocenić, natomiast wróćmy jeszcze na sekundkę do Niko Kovaca. Jakie Kovac popełnił błędy? Nie jest tajemnicą, że te największe kluby teraz na świecie chciałyby mieć trenerów wizjonerów, trenerów innowatorów, takich trenerów, po których pracy jesteśmy w stanie powiedzieć, ten facet wymyślił to, zostawił po sobie to i to. Nie zawsze taki trener musi mieć wielkie nazwisko i takim szkoleniowcem wydaje się, że jest na przykład Lucien Favre, który nie jest postrzegany powiedzmy na poziomie Kloppa, Mourinho, Guardioli i tak dalej, natomiast na pewien sposób jest trenerem innowatorem. Innowatorem też jest Quique Setien na przykład, bezrobotny trener hiszpański, który wykonał świetną pracę wcześniej w Betisie, na przykład Marcelino z Walencji, także łączony m.in. z Bayernem. Część kibiców Bayernu pytało mnie na przykład, co ja sądzę na temat ewentualnego objęcia Bayernu przez Marcelino. Wydaje mi się, że to nierealne też w kontekście Barcelony, ponieważ Marcelino chce grać z kontry, a Bayern chce trenera, który... No właśnie, i tutaj trzeba spełnić kilka zasadniczych wymogów. Po pierwsze, wypadałoby, żeby ten trener znał język niemiecki. Niko Kovac oczywiście tym językiem posługuje się fenomenalnie. To może wykluczać Maxa Allegriego. Jose Mourinho, jak wiadomo, uczy się języka niemieckiego. Po drugie, musi to być trener niby z charakterem. Wiadomo, jacy szkoleniowcy funkcjonowali w Bayernie w ostatnich latach. Ancelotti, Van Gaal, Jupp Heynckes i tak dalej. To są ludzie naprawdę o wielkiej osobowości przede wszystkim, ale też taki trener, który musiałby uszanować to, że w Bayernie jest jednak kilka istotnych osób. Jeszcze jest Uli Hoeneß, jest Karl-Heinz Rummenigge, który swoją drogą będzie podejmował decyzję odnośnie do nowego szkoleniowca i teraz powinienem powiedzieć, jest Hasan Salihamidzic, no ale szanujmy się, Hasan Salihamidzic teoretycznie jest, natomiast wiadomo, że całą władzę teraz będzie sprawował Karl-Heinz Rummenigge. Jest to sytuacja o tyle trudna, że trener powinien być innowatorem, powinien wymyślać coś nowego, powinien w jakiś sposób oczarować także kibiców swoimi pomysłami, natomiast nie powinien za bardzo w tej swojej pracy odbiegać od tego, czego oczekują władze Bayernu i to jest naprawdę bardzo trudne i wydaje mi się, że z taką sytuacją mógłby sobie nie poradzić na przykład taki Jose Mourinho. Gdyby na przykład Mourinho trafił do Bayernu i powiedziałby najpierw, po pierwsze potrzebuję 600 milionów euro na wzmocnienia, to myślę, że Karl-Heinz Rummenigge popukałby się w głowę. Po drugie, gdyby nagle Mourinho doszedł do wniosku, że w Bundeslidze możemy sobie pykać, ale przyjdzie spotkanie w Champions League na przykład z takim Tottenhamem, to już zagrajmy z konterki. Myślę, że Karl-Heinz Rummenigge raz jeszcze popukałby się w głowę, więc nie jest to na pewno takie proste, żeby się dostosować. Niko Kovac starał się pracować w taki sposób, żeby w jakiś sposób dogodzić władzom Bayernu, ale przy tym wysyłał też takie sygnały, że jednak nie do końca ten Bayern, który zastał, jest Bayernem dla niego wymarzonym. Tutaj wystarczy przypomnieć chociażby te transfery, do których nie doszło, to znaczy piłkarzy, których on sobie zażyczył, Ante Rebicia, a także Kevina Vogta. Ci piłkarze nie trafili do Bayernu, a takich zawodników z pewnością Niko Kovac chciałby mieć. Też odbijały się bardzo negatywnie na Kovaczu przede wszystkim jego wypowiedzi, chociażby ta, że wróci do Thomasa Müllera, jeśli zabraknie innych zawodników. Już mówiłem jakiś czas temu, że nawet te wypowiedzi instagramowe żony Thomasa Müllera świadczyły w jakiś sposób, że piłkarze niekoniecznie Kovacza będą darzyć takim szacunkiem jak na przykład Guardiolę, tak delikatnie rzecz ujmując. Chociażby słowa Jamesa Rodrigueza jeszcze kiedy Kolumbijczyk był piłkarzem Bayernu, że to nie jest Eintracht. A druga sprawa, chociażby taka sytuacja, kiedy Niko Kovac prowadził jeszcze Eintracht i zwracał uwagę zawodnikom właśnie z Frankfurtu, że słabszym ogniwem w Bayernie może być Mats Hummels. Że jeśli zagrywasz takie piłki za plecy, kiedy możesz wykorzystać szybkość swoich ofensywnych piłkarzy, to możesz w taki sposób także zaskoczyć Matsa Hummelsa. To jest jedna sprawa. Druga, Niko Kovac coś jednak w tym Bayernie zrobił. To są statystyki podsumowujące jego pracę. Statystyki na papierze naprawdę znakomite, natomiast wiadomo, że statystyk nie można analizować w zupełnym oderwaniu od kontekstu. Robert Lewandowski przede wszystkim osiągnął życiową formę u Niko Kovacza. Tego Chorwatowi nie można odbierać, natomiast nie wszystko oczywiście się sprawdziło, aczkolwiek myślę, że gdyby taki Niko Kovac nagle zdecydował, że Bayern zmienia delikatnie swój system i że Bayern, powiedzmy, pogra sobie teraz trójką środkowych obrońców, bo na początku sezonu można było zrozumieć, dlaczego Bayern oddaje Matsa Hummelsa, biorąc pod uwagę, ilu oni mieli piłkarzy, którzy mogliby wystąpić na pozycji stopera. To był przecież Lukas Süle, teraz kontuzjowany, na którego trzeba będzie długo poczekać. Lucas Hernandez. Także oczywiście po pierwsze wracający po urazie z poprzedniego sezonu, po drugie kontuzjowany teraz. Benjamin Pavard, duży znak zapytania. Javi Martinez mogący zagrać na środku obrony i Jerome Boateng flirtujący m.in. z Manchesterem United, Juve i PSG, który też swoją drogą nie był do końca zadowolony ze swojej sytuacji, więc biorąc pod uwagę tych wszystkich piłkarzy, Niko Kovac mógł wyjść z takiego założenia, pograjmy sobie trójką obrońców. Natomiast gdyby Kovac taki pomysł postarał się wdrożyć, wydaje mi się, że od razu napotkałby opór ze strony Karl-Heinza Rummenigge, więc to też pokazuje, że praca trenera Bayernu nie jest łatwa. Trzeba być oczywiście innowatorem. Podkreślam, każdy wielki klub chce mieć innowatora, wizjonera, ale takiego, który jednak potrafi poruszać się w określonych ramach. To jest to, co łączy Barcelonę i Bayern. To znaczy, możesz wygrywać mistrzostwa, możesz nawet odpaść w Lidze Mistrzów. Oczywiście nie w taki sposób jak Barcelona.
Możesz sięgać po Puchar Króla albo Puchar Niemiec w przypadku właśnie naszych zachodnich sąsiadów, natomiast musisz to wszystko robić po prostu w odpowiednim stylu, a w kontekście Niko Kovaca absolutnie nie możemy powiedzieć, żeby ten trener pozostawił po sobie jakiś taki charakterystyczny styl, żebyśmy nagle powiedzieli: o, to jest ręka Niko Kovaca, to jest stempel chorwackiego szkoleniowca, to jest to, co wymyślił Niko Kovac, jakiś, nie wiem, trend taktyczny polegający na przykład na tym, że boczni obrońcy mieliby poruszać się w innych strefach, że środkowy pomocnik miałby mieć inną rolę. Niko Kovaczowi nie udało się po prostu tego zrobić i widać było od dłuższego czasu, że piłkarzom raczej nie do końca uśmiecha się praca z tym szkoleniowcem. Gdyby jeszcze Kovac przy tym swoim stylu pracy potrafił czasami zachować dyplomację na konferencjach prasowych, on miewał takie sytuacje, kiedy obrywało mu się praktycznie cały czas. W zasadzie, jeśli spojrzymy sobie tak globalnie na okres pracy Chorwata na Allianz Arenie, to praktycznie jakaś afera, jakiś skandalik wybuchał w sumie co tydzień, co miesiąc. On potrafił w tym wszystkim zachować spokój, ale czasami jak już się zabrał za komentowanie poszczególnych spraw, to niektórym mogły opaść ręce. Sprawa Thomasa Müllera i tego, kiedy po niego sięgnie, to jest jedna kwestia, ale nie możesz mówić, że nie stać cię na to, żeby ci piłkarze jeździli, tak mówiąc w cudzysłowie, 200 km na godzinę, bo mogą jechać 100, porównując Bayern do Liverpoolu, bo to jest gigantyczne faux pas w stosunku przede wszystkim do tych piłkarzy. Piłkarze nie będą szanować szkoleniowca, który w taki sposób się wypowiada, tym bardziej, że jednak mówimy o piłkarzach topowych praktycznie na każdej pozycji. I myślę, że jeśli nie można wymagać, żeby jechali 200 km na godzinę jak Liverpool, to wymagajmy, żeby jechali 185. To jest jedna kwestia. Druga, jeśli jesteś trenerem Bayernu Monachium, nie masz prawa mówić, że najlepszymi kibicami w Niemczech są kibice Eintrachtu. Zawsze można to powiedzieć w jakiś inny, zawoalowany sposób, na przykład bardzo cenię kibiców Eintrachtu, zawsze okazywali mi wsparcie, ale teraz jestem pracownikiem Bayernu i też oczywiście darzę niezwykłą estymą sympatyków z Bawarii. Trzeba w jakiś sposób to rozgrywać tak, żeby wszyscy byli zadowoleni. No niestety, ale trener czasami musi być dyplomatą. Jeśli ktoś napisze w komentarzu, że nie, fajnie, że wyraził własne zdanie. Okej, można wyrażać własne zdanie na różne tematy, ale akurat kwestia kibicowska jest wyjątkowo drażliwa i moim zdaniem tutaj Niko Kovac popełnił taki błąd i gdybyśmy mieli wskazać taki wskaźnik irytacji kibiców poszczególnymi wypowiedziami, a także decyzjami Niko Kovaca, to po tej wypowiedzi on by tak znacząco skoczył, tak jak po innych wypowiedziach także Niko Kovaca. Niko Kovaca pewnie w najbliższym czasie nie zobaczymy w topowym klubie. Tutaj zgadzam się w 100% z Tomkiem Urbanem, że pewnie wróci do Herthy, bo byłoby to absolutnie naturalne dla tego szkoleniowca, a dla Herthy też pewnie jakąś nobilitacją byłoby wyjęcie trenera niemal bezpośrednio z Bayernu Monachium. Natomiast teraz Bayern przejmuje osoba niezwykle ciekawa, Hansi Flick, który Otoczy się Hermanem Gerlandem. Hermann Gerland swoją drogą to jest taki wieczny asystent w Bayernie Monachium, który ostatnio odpowiadał za departament szkolenia. Hermann Gerland swoją drogą jest drugim ulubionym szkoleniowcem Andrzeja Iwana w karierze. Tak, ten facet prowadził jeszcze w niemieckim futbolu Andrzeja Iwana. Jakie to były zamierzchłe czasy. Hansi Flick w każdym razie, bo na nim chciałbym się tutaj skupić, jest człowiekiem przede wszystkim, którego różni od Niko Kovaca z punktu widzenia piłkarzy to, że Flick jest facetem, którego po prostu wszyscy lubią. Nawet pojawił się teraz w tym tygodniu taki artykuł w Süddeutsche Zeitung, to jest jedna z najlepszych gazet, która zajmuje się właśnie Bundesligą. Nie tylko oczywiście, natomiast tamten dział sport jest kapitalnie opakowany i tytuł tego artykułu brzmiał mniej więcej tak. Hansi Flick, czyli człowiek, którego po prostu wszyscy lubią. Flick to były defensywny pomocnik Bayernu Monachium, który w wieku 28 lat z powodu poważnych kontuzji kolan musiał zakończyć karierę. Wcześniej miał w planie zająć się bankowością, natomiast to kolidowało przede wszystkim z jego przejściem do Stuttgartu. Stuttgart powiedział, że jeżeli ma zamiar zaakceptować propozycję stażu w banku, to w takim razie do pierwszej drużyny nie trafi, więc Hansi Flick postawił wtedy na piłkę. Później prowadził m.in. jako trener Hoffenheim, z którym awansował do trzeciej ligi, kładąc takie powiedzmy podwaliny, fundament pod późniejszą pracę Ralfa Rangnicka. Hansi Flick w każdym razie zawsze był takim człowiekiem działającym nieco w cieniu. O nim nie mówiło się zbyt wiele. Na przykład wtedy, kiedy pracował z Joachimem Löwem jako jego asystent podczas wygranego mundialu w 2014 roku, Hansi Flick odpowiadał m.in. za stałe fragmenty. I to jest bardzo istotna kwestia, ponieważ mnóstwo bramek na tych mistrzostwach świata reprezentacja Niemiec zdobyła właśnie po stałych fragmentach. I jako jeden z głównych atutów Die Nationalmannschaft właśnie z tamtego mundialu wymienia się stałe fragmenty, zagrania ze stojącej piłki, za które odpowiadał Hansi Flick. Wtedy też te niepodważalne postaci w reprezentacji Niemiec jak Jerome Boateng czy Thomas Müller bardzo ceniły tego trenera, to znaczy bardzo lubiły współpracować z tym człowiekiem, ceniły go za taką merytoryczną, detaliczną pracę. Jeszcze taka ciekawostka. Hansi Flick, będąc jeszcze przy okazji, bo to jest taki trener, który raz był trenerem, raz dyrektorem, tak można powiedzieć, trudno do końca sprecyzować jego rolę w niemieckim futbolu. Dyrektorem był m.in. właśnie w Hoffenheim, a także w Federacji Niemieckiej. Swoją drogą, kiedy pracował w Hoffenheim, Dietmar Hopp, czyli najważniejsza postać właśnie w klubie Sinsheim, powiedziała, że to jest przyszły selekcjoner reprezentacji Niemiec. To się nie sprawdziło, natomiast powiedzmy, że trafił do najlepszego niemieckiego klubu, więc poniekąd pan Hopp miał rację. W każdym razie Hansi Flick odpowiadał m.in. w Federacji Niemieckiej za unowocześnianie tej federacji, za wprowadzanie pewnych informatycznych projektów, które on starał się importować ze Stanów Zjednoczonych, a później implementować w Niemczech. On starał się, żeby ten futbol stał się taki bardzo zaawansowany pod kątem technologicznym. Akurat w Niemczech takie postaci są wyjątkowo cenione, moim zdaniem nawet bardziej niż w innych ligach. Flick odszedł w każdym razie z DFB, ponieważ uznał, że jego pomysły nie są odpowiednio szybko wdrażane, a później zajął się swoją edukacją. Latał m.in. na staże, na spotkania z takimi postaciami jak Pep Jak Thomas Tuchel, także jak Roger Schmidt, były szkoleniowiec Bayeru Leverkusen funkcjonujący w chińskim futbolu, aż wrócił właśnie do Bayernu Monachium, gdzie okazał się także jedną z kluczowych postaci. Pomagał Niko Kovaczowi i on też, Hansi Flick, właśnie miał duży wpływ na to, że Robert Lewandowski, to można było przeczytać m.in. w artykule Pawła Wilkowicza na sport.pl, że Robert Lewandowski osiągnął życiową formę. Teraz Flick, czyli człowiek, który potrafi zorganizować zespół teoretycznie, ma wiedzę przede wszystkim teoretyczną na temat organizacji zespołu, stałe fragmenty to jest inna kwestia, potrafi przede wszystkim odpowiednio podejść do ludzi. Potrafi zarządzać ego. Takie można odnieść wrażenie właśnie na podstawie tej reprezentacji Niemiec. Swoją drogą, przy okazji tego pamiętnego meczu z Brazylią, kiedy reprezentacja Niemiec zdemolowała Canarinhos na Mistrzostwach Świata w 2014 roku, Hansi Flick był tym człowiekiem, który podczas tego spotkania raz za razem apelował do piłkarzy, by oni nie dali się nadziać, mówiąc kolokwialnie, na jakieś prowokacje i żeby też za szybko po prostu nie odpuścili, żeby nie wydarzyła się jakaś tragedia, więc Hansi Flick jako taki człowiek spokojny, lubiany, wchodzący do szatni za trenera pewnie z punktu widzenia niektórych piłkarzy antypatycznego, będzie miał z pewnością łatwiejsze wejście. To jest bardzo proste. Mieliśmy to w Manchesterze United. Sympatyczny facet przejmuje pałeczkę po człowieku, który pod koniec swojego pobytu na Old Trafford po prostu był gburem. Barcelona, Ernesto Valverde, uosobienie spokoju, oaza spokoju, wchodzi za Luisa Enrique, który rozpalał pożar niemal na każdej konferencji prasowej. Stały motyw powtarzany praktycznie w każdym topowym klubie. Natomiast tutaj, już abstrahując właśnie od charakteru, od mentalności, osobowości Hansiego Flicka, wydaje się, że dochodzi do tego jeszcze ta wiedza teoretyczna. Pytanie, czy on jako pierwszy trener będzie w stanie to przekazać swoim piłkarzom. Ja powiem szczerze, że wierzę w ten projekt. Myślę, że to spotkanie z Borussią Dortmund może być jednym z decydujących w kontekście Hansiego Flicka, ponieważ cały czas jesteśmy w niemieckich mediach atakowani informacjami na temat potencjalnego trenera Bayernu Monachium. Ralf Rangnick, który był wymieniany jako jeden z głównych kandydatów, podobno odmówił, wychodząc z założenia, że ten jego styl jednak polegający na takim futbolu bardziej reaktywnym, to znaczy jednak w dużej mierze szybki atak, gra z kontry, niekoniecznie pasowałby do Bayernu. Jose Mourinho pewnie by się zgodził, Arsene Wenger by się zgodził na pewno i wydaje się, że jako że Erik ten Hag już zakomunikował, szkoleniowiec Ajaxu, że w trakcie sezonu na pewno nie porzuci zespołu z Amsterdamu, to wydaje się, że teraz taką opcją a la Jupp Heynckes jest po prostu Arsene Wenger, a on ma jeszcze jeden atut, z którego pewnie nie każdy zdaje sobie sprawę, perfekcyjnie mówi po niemiecku. Odpalcie sobie wywiad Arsena Wengera po niemiecku, to myślę, że zwłaszcza te osoby, które nie widziały, w jaki sposób posługuje się językiem niemieckim Arsene Wenger, będą pod wrażeniem, bo facet naprawdę w tym języku komunikuje się bardzo płynnie. Chciałby wrócić pewnie na moment do takiej pracy. Na moment, trzeba przyznać, bo później pewnie Bayern będzie chciał wrócić do dyskusji z jakimś innym, młodszym szkoleniowcem. Julian Nagelsmann nie sądzę, żeby opuścił Lipsk w najbliższym czasie. On pewnie będzie chciał kilka lat budować ten projekt Red Bulla, który spokojnie może powalczyć o Mistrzostwo Niemiec w najbliższych latach, tak mi się wydaje.
I pewnie wróci opcja pod tytułem albo Erik ten Hag, jeśli ten sezon w wykonaniu Ajaxu będzie może nie aż tak udany jak ten poprzedni, ale jednak jeśli znów Erik ten Hag potwierdzi, że nadaje się na ten najwyższy poziom, albo po prostu Thomas Tuchel, który nie ma łatwo w PSG i któremu łatwiej z pewnością byłoby prowadzić właśnie Bayern niż klub z Paryża. Więc myślę, że zakończy się tak. Hansi Flick na ten moment. Jeśli nie powiedzie się Hansiemu Flickowi, wskakuje Arsene Wenger do końca sezonu, a potem Thomas Tuchel. Natomiast nie skreślałbym jeszcze tego Hansiego Flicka, bo zawsze jestem ciekaw, jak teoretyk, człowiek zgarniający bardzo dobre oceny w szkole trenerów, sprawdzi się właśnie w roli szkoleniowca. Czasami w Bundeslidze wychodzi to rewelacyjnie, jak w przypadku Juliana Nagelsmanna, czasami świetnie do pewnego momentu, a później wszystko się sypie. To w kontekście Domenico Tedesco, chodzi oczywiście Flicka, przede wszystkim ze względu na wiek, do byłego szkoleniowca Schalke porównywać nie można. Bayern więc nie musi się teraz spieszyć, jest czas dla Flicka, niech facet sobie chwilkę popracuje, będzie miał teraz też przerwę reprezentacyjną. Jeśli Bayern nie zostanie w jakiś sposób zdemolowany przez Borussię Dortmund, to raczej trudno podejrzewać, żeby znów doszło tam do jakiejś drastycznej zmiany, natomiast zmiany będą potrzebne przede wszystkim jeśli chodzi o transfery w najbliższym czasie, ponieważ wydaje mi się, że na dłuższą metę jednak, o tym mówiłem przy okazji jednego z ostatnich odcinków na temat Bayernu, tak gigantyczna i bogata instytucja jak Bayern nie powinna opierać się, jeśli chodzi o tych kluczowych piłkarzy, na leasingowaniu zawodników, którzy nie wypalili w innych klubach. Patrz James Rodriguez, patrz Philippe Coutinho, który fajnie wprowadził się do Bayernu. Te jego pierwsze akcje były naprawdę momentami olśniewające. Wydawać by się mogło, że wraca Brazylijczyk z tego swojego dobrego okresu w Liverpoolu, aż w końcu Coutinho, no niestety przynajmniej na ten moment wrócił do korzeni i już tak dobrze w Bayernie Monachium się nie czuje, więc wydaje mi się, że jednak Bayern powinien znacząco postawić na takich topowych piłkarzy po prostu do wyjęcia a la Kai Havertz, a la właśnie powrót do Leroya Sané i wydaje mi się, że to jest najważniejsza rzecz, o którą poprosi pewnie też nowy trener, kimkolwiek on będzie od lata 2020 roku. Strzelam, że Thomas Tuchel. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie na temat tego całego zamieszania, co powinien zrobić Bayern, na jakiego szkoleniowca powinien postawić, kto waszym zdaniem jest wymarzonym kandydatem do zastąpienia Niko Kovaca. W weekend słyszymy się w sobotę przy meczu Eibar z Realem Madryt. Gorąco zapraszam na to spotkanie, a także w niedzielę przede wszystkim na hit, czyli derby Sewilli. Betis mierzy się z Sewillą. Myślę, że będzie to kapitalne spotkanie, więc już teraz zapraszam na ten mecz także w imieniu Adama Marchwińskiego i moim. Bardzo Wam tymczasem dziękuję za uwagę, za łapki w górę, za komentarze. Piszcie, co sądzicie na temat tej całej afery związanej z Bayernem i do następnego razu.